Szczęść Boże. 11 lipca to święto świętego Benedykta Opata, patrona Europy. Myślę, że to święto powinno być takim wykrzyknikiem w dobie dyskusji o jedności Europy, o tym, jak ona powinna wyglądać. No właśnie święty Benedykt dobitnie przypomina, co jest fundamentem tej jedności Europy, co było korzeniem jej dzisiejszego kształtu. Ale nie będziemy się zajmować Europą, tylko zajmiemy się sobą, bo dla każdego z nas święty Benedykt może być niezwykle aktualny, chociaż żył bardzo dawno, aż w VI wieku. Jego reguła pochodzi mniej więcej z 540 roku, chociaż są ciekawe dyskusje na temat jej pochodzenia, jej źródeł. Tym też się nie będziemy zajmować. Ta reguła jest niezwykle aktualna i ośmieliłbym się powiedzieć, że nawet jest prostsza w czytaniu niż Pismo Święte, bo do czytania Pisma Świętego naprawdę trzeba mieć rozbudowany aparat naukowy, żeby pojąć je dobrze, żeby to wszystko, co tam jest powiedziane, zrozumieć właściwie. Natomiast zresztą wiele zakonów tym się szczyci, reguła świętego Benedykta w formie niezmienionej jest jakby czytana do dzisiaj i stanowi źródło, inspirację i przestrzeń do znajdowania coraz to nowych rozwiązań, coraz to nowych zastosowań także w tej nowoczesnej, czy jak chcą niektórzy ponowoczesnej rzeczywistości. Niezwykle prosta jest reguła. Święty Benedykt zaleca umiarkowanie we wszystkim, nawet w modlitwie, to jest ciekawe. Ale dzień mnicha, myślę, że zresztą nie tylko do mnicha musi się to stosować, dzieli na takie trzy sprawiedliwe, równe części. Jedna część to modlitwa, jedna część praca i jedna część wypoczynek. Myślę, że mogę gorąco polecić regułę świętego Benedykta jako lekturę nawet dla tych, którzy mają właśnie ten aparat naukowy mniej trochę rozbudowany. Można ją po prostu przyjmować taką, jaką jest i jej mądrością, jej prostotą zachwycać się niezwykle i po prostu stosować w życie. Zresztą przez kilkaset lat, aż gdzieś tam do powstania zakonów żebraczych, ona była najczęściej stosowaną regułą przez mnóstwo różnych zakonów. Do dzisiaj zresztą te z tak zwanej kapituły benedyktyńskiej <clears throat> Korzystają z tej reguły, ale dla mnie jako młodego człowieka, młodego kleryka, nawet wtedy uciekałem trochę myślami do takiego błogostanu, że kto wie, czy nie umrę jako benedyktyn, chociaż już byłem chrystusowcem. Inspirowała i dawała niezwykłą taką duchową radość. Bardzo gorąco polecam regułę świętego Benedykta. Wiele pożywnej strawy duchowej tam można znaleźć. Pozdrawiam serdecznie, szczęść Boże.